Weźmiemy się za wzmacniacz do gitary z takim oto przedwzmacniaczem i sobie zmontujemy. Graty wszystkie już są, oprócz dwóch potencjometrów i dwóch rezystorów, ale to będzie chwila, moment i będą. Zasilacz będziemy tworzyć na takich kondensatorach. Bezpieczniki na plusie, minusie, zasilacz symetryczny. Tu jest zasilanie symetryczne, plus minus dziewięć woltów na przedwzmacniaczu. T D A siedemdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt cztery w mostku zrobimy. Dwa. Trafo sto woltoamperów. Będziemy przewijać, żeby zrobić tak, żeby było dwa razy dwadzieścia osiem voltów, dwadzieścia pięć na zasilaczu po wyjściu, po mostku prostowniczym, po filtracji. No wiadomo, napięcie przemienne minus zero przecinek siedem, a nawet jeden i pięć dziesiątych wolta na mostku prostowniczym. Później razy jeden czterdzieści jeden, czyli pierwiastek z dwóch i wychodzi nam napięcie sfiltrowane symetryczne względem zera, względem masy, względem środka plus dwadzieścia pięć albo dwadzieścia osiem voltów, minus dwadzieścia pięć albo dwadzieścia osiem voltów. Zobaczymy. Będziemy przewijać trawko. Radiatorek będzie taki. Będzie umieszczone. Tutaj wyciąłem kawałek fajnej płyty aluminiowej. Obrobię ją i wstawię gniazdo monofoniczne jack do kolumny, która będzie z głośnikiem na G D S trzydzieści na trzydzieści, tylko że ośmioomowy, co się rzadko zdarza, ale ktoś wstawił po regeneracji membrany cewkę ośmioomową. No tak będzie osiem ohmów. Tu będzie trochę dużo mocy, będzie zapas mocy, żeby nie spalić głośnika. Trafo sto watów powinno działać dobrze. Weźmiemy się za to, ogarniemy to i tak przedwzmacniacz wygląda. Tego nie będziemy robić, bo to jest do T D A dwadzieścia pięćdziesiąt. My nie będziemy w to wchodzić.